Siemanko! Z tej strony SuperZa090 i zapraszam was na kolejny odcinek z Deluxa Ski Jumpa trójeczki. No i cóż, zajmujemy przypomnienie klasyfikacji, zajmujemy 35. miejsce w ogólnej klasyfikacji w połowie sezonu, a cóż, moim celem jest pierwsza 30, więc zobaczymy, lecimy kolejny konkurs, kolejny w Belgii. No i będę przewijać i będę z wami rozmawiać, bo trzeba znowu poruszyć temat kolejnego weekendu Pucharu Świata w skokach narciarskich, również w biegach, bo biegi również rozpoczęły się i powiem wam, że no, może najpierw o skokach, że to jest dla mnie chore, że zawodnik, który zajmuje po pierwszej serii 15. lokatę, wygrywa później zawody, bo wiatr niestety tak majtał, że naprawdę szkoda gadać. Dobra, za chwilę o tym pomówimy, bo teraz mamy skok. Około 143 metrów musimy skoczyć, ale wiatr jest bardzo niekorzystny, ale pamiętajmy, że to jest skocznia mamucia i że można polecieć tyle, można się dostać do konkursu bez problemu. Skaczemy daleko na prowadzenie, a więc znowu będziemy dalej przewijać. Janne Ahonen nas wyprzedził i tutaj bym zrobił cięcie, ale nie robię, ponieważ chcę z wami pomówić właśnie o skokach narciarskich, więc wracając do tematu. No, Schlierenzauer, tak, 15 po pierwszej serii, no teoretycznie no nie ma szans, prawda? No nie ma szans, żeby jakoś zaistnieć nawet w walce o podium w tym konkursie, a on wygrywa, słuchajcie, no dla mnie to jest dziwne troszeczkę, że nikt nie potrafił go przeskoczyć i że po prostu, no wiatr, znowu, znowu wiatr, wracamy znowu do tego i powiem wam, że to nie jest dobre. To nie jest dobre, że 15 zawodnik wygrywa później konkurs, bo no nieobliczalność jest, widzimy niestety. A chciałbym to, żeby wyglądało, że ktoś z pierwszej piątki na przykład wygrywa, a nie z piętnastki, dajmy na to, bo to jest dla mnie skandal po prostu. No ale co dla mnie skandalem? Ostatnio w skokach nie jest, to nie wiem. No ale dobra. Zajmujemy 18. lokatę w kwalifikacjach. Lecimy dalej.
No i wiecie, wracając, no to nie jest łatwe takie kurcze ogarnięcie tego. Słuchajcie, mam małe problemy z frapsem. O, już się skończyły te problemy, przepraszam, jeśli będzie lagowało. Ale wracając, okej, jeszcze nie wracając, bo teraz my skaczemy, świetny wiatr, nie wiem nawet czy nie za mocny, ale dobra, spróbujmy daleko pofrunąć, jak najdalej, jak najdalej, oby po podium, ale skaczemy na drugie miejsce, a więc dobry skok, mam nadzieję, że się dostaniemy do konkursu. No ale cóż, wracając, a ten drugi konkurs, ja wiedziałem, że on się nie odbędzie, patrzyłem na te skoki i powiem wam, że to, że 20 tam czy 30 skoczyło zawodników, to ja już wiedziałem, że ten konkurs się nie odbędzie, no bo no, <laughs> wiatr jednak majtał za bardzo i po prostu no ciężko, bo wiedziałem od początku, że ciężko będzie rozegrać te zawody i niestety moje przewidywania się sprawdziły. Druga sprawa to biegi narciarskie. Biegi narciarskie, no cóż, Justyna nasza Kowalczyk na początku, pierwsze dwa dni były piękne, to były piękne dni, te sprinty. Zdziwiło mnie to, że Marit Bjørgen odpadła już w ćwierćfinale tych sprintów. No i no to, że na przykład Johaug odpadnie, to się spodziewałem, bo w sprintach ona nie jest najlepsza, ale no to też było małe zaskoczenie. Dobra, to za chwilę pomówimy o drugim dniu, tylko chciałem wam powiedzieć, że 25 jestem, a więc jesteśmy w drugiej serii. Więc dobra, lecimy dalej. No i drugi dzień, tak? Bieg na 5 kilometrów bodajże stylem klasycznym. No i zwycięstwo Justyny o te kilka sekund i naprawdę no wielkie, wielkie rzeczy tam się działy. No Johaug trzecia, tak myślałem, Bjørgen druga, no też tak myślałem, ale zaraz pomówimy o trzecim dniu. Ale najpierw skoczymy, obyśmy objęli chociaż prowadzenie. Chociaż na momencik. W tej drugiej serii lecimy, lecimy, lecimy. Ciągnij, ciągnij, aj.
Siódme, ostatnie miejsce, no więc chyba zajmiemy lokatę 31. Kurczę. No ale cóż, może ktoś się wygrzmoci. <laughs> No więc wracając do biegów narciarskich. Trzeci dzień. Trzeci dzień, słuchajcie, no ja rozumiem, że Justynę boli piszczel, rozumiem tą sprawę, ale no nie wiem, no czwarte miejsce troszeczkę przegięła moim zdaniem. Ja myślę, że jakby była w pierwszej trójce, to by było akurat, rozumiem, że piszczel ją boli i tak dalej, no ale no ludzie, no sportowiec musi być na takie coś przygotowany. No i zajmujemy 31. miejsce, a więc świetnie, powiem ironicznie, świetnie wygrywa Anders Bardal, drugi Jernej Damian, trzeci Adam Małysz. I nie, utrzymujemy się na 35. miejscu. Dobra, lecimy z następnym konkursem. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć? No Dortmund wygrał mecz ligowy, fajnie, fajnie. Powiem wam, że Dortmund się spisał w tym meczu, aczkolwiek były nerwowe momenty przy 1-1 się bardzo denerwowałem, ale powiem wam, że uff, tak mogę powiedzieć, z Borussią. No dzisiaj Borussia gra mecz Pucharu Niemiec, ale do tym za chwilę, bo teraz skaczemy. No bośmy polecieli jak najdalej, daleko, daleko, daleko. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Dobrze, dobry skok i będziemy w konkursie, tak jest. No a więc wracając do tematu. Borussia dzisiaj gra z drużyną, której nazwy nie wypowiem, bo naprawdę ta Saarbrücken chyba jakoś tak ta drużyna się nazywa. Puchar Niemiec, 1/8 finału. No, Borussia jest zdecydowanym faworytem, lecz myślę, że wcale łatwo być nie musi. Uważam, że skoro Marco Reus nie zagra przede wszystkim, słyszałem ponoć, że Mkhitaryan ma odpoczywać, Błaszczykowski nie ma grać całego meczu. Sami wiecie, jaka obrona Dortmundu jest rozwalona wręcz, bym powiedział, przez kontuzję, więc no, mam nadzieję, że nie będzie wstydu. Mam nadzieję, że Borussia dostanie się do ćwierćfinału, ale te zadanie łatwo nie musi przyjść. Zajmujemy 28. lokatę w kwalifikacjach. No dobra, lecimy dalej. No i cóż, mogę to tyle o Borussii powiedzieć, że będę się denerwował, ale powinni sobie poradzić, ale ten mecz wcale nie musi być łatwy.
No. Mogę wam jeszcze też powiedzieć o piłce ręcznej troszeczkę. No Liga Mistrzów, Vive Kielce to mnie rozwaliło, słuchajcie. Ale za chwilę o tym, bo teraz skaczemy. Lecimy, dobrze, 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 dobrze. Jeszcze troszkę. A i dlaczego upadłeś? Dlaczego? No ale dobra, może do drugiej serii się dostaniemy, chociaż szczerze w to wątpię. No dobra, wracając do piłki ręcznej. Powiem wam, że Kielce to mnie rozwaliło. Znowu przepraszam za te lagi. Znowu frapsy mi, nawet dwie, słuchajcie, klatki, także masakra. No ale dobra, wracając. Powiem wam, że Kielce mnie po prostu dobiło. Po prostu ja myślałem, że ich uduszę po prostu. Jak można, prowadząc trzema bramkami, przegrać i z Dunkierką, tak, z Dunkierką, co prawda na wyjeździe, ale z Dunkierką przegrać pięcioma. Słuchajcie, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Ja się pytam. Po prostu. To jest nieprawdopodobne. Nie wiem, w Kielcach powinni się moim zdaniem już zastanowić nad może nawet zmianą trenera, ale masakra. Nie. Dobra, odpadamy z konkursu, zajmujemy 42. lokatę, no dobra, więc lecimy dalej. No i co no, w Kielcach powinni się już tam zastanawiać, jeśli chodzi o piłkę ręczną, co z tym fantem zrobić, bo to tak nie może niestety zostać. Dobrze, że teraz jest przerwa w Champions League. Zresztą zaraz pomówimy dlaczego, ale no załamali mnie po prostu. Załamali mnie. Nie spodziewałem się tego, że przegrają z Dunkierką. No a natomiast Płock, no też przegrał, niestety przegrał z THW Kiel. I też to nie był najlepszy mecz w wykonaniu wicemistrzów Polski, ale no widziałem chociaż zaangażowanie większe, jakieś takie starali się. Widzę w tej drużynie lidera takiego drużyny i po prostu no jakby wam to powiedzieć, widzę, że ta drużyna no ma jaja, za przeproszeniem. No dobra, no ale lecimy dalej, widzimy pierwsza trójka Bardal, Ahonen, Wataze. Zajmujemy w klasyfikacji 35. miejsce, lecimy z 18. konkursem sezonu. No.
No więc to tyle o Lidze Mistrzów Piłkarzy Ręcznych. Jest przerwa, lecz nie od piłki ręcznej. Słuchajcie, pewnie niektórzy mi nie uwierzą, ale słuchajcie, siadamy bodajże w sobotę o 18 przed telewizorami i słuchajcie, będziemy skakać. Borussia Dortmund gra z Bayerem Leverkusen. No dobra, a piłkarki ręczne nasze grają mecz na Mistrzostwach Świata. Pierwszy, ale dobra, teraz nie będę gadać, bo mamy skok. Lecimy, jesteśmy w powietrzu, chyba dobry skok, chyba dostaniemy się do konkursu, tak jest. No więc słuchajcie, piłkarki ręczne. Ciekawy temat, prawda? W Lidze Mistrzów MKS Lublin się nie za bardzo popisał. Wszystkie 6 meczów przegrane, no ale mogliśmy się tego spodziewać. Natomiast jeśli chodzi o reprezentację, ja uważam, że nawet możliwe jest szansa na medal. Słuchajcie, nie uwierzycie mi w to, ale ja uważam, że to jest szansa medalowa na medal, na mistrzostwo świata może nie, ale na jakiś medal z jakiegoś koloru, no nie wiem, brąz może się uda wyciągnąć, ale dlaczego ja o tym mówię? Dlaczego ja o tym mówię? Bo to nie jest popularne w naszym kraju, żeńska piłka ręczna, ale powiem wam, że warto oglądać. Okej, zajmujemy 34 miejsce w kwalifikacjach, lecimy dalej. Wracając do tematu, oglądajmy, bo może być ciekawie. Nasze piłkarki ręczne w sparingowych meczach naprawdę pokazały się ze znakomitej strony. Wygrały 2 razy z piątą drużyną na świecie, z Brazylią. I naprawdę ja uważam, że trzeba oglądać. Cel minimum to wyjście z grupy, powiem wam. Dobra, teraz skaczemy do chwila przerwy na ten temat i teraz mój skok jest. Obyśmy daleko polecieli. Lecimy, lecimy, chyba będzie dobrze. Bardzo dobrze. No więc chyba będzie druga seria. No ale dobra, wracając do piłki ręcznej kobiet. No, mecz otwarcia, bardzo niebezpieczny mecz z Paragwajem. I powiem wam, że mam nadzieję, że nasze wygrają. Bo jeżeli z Paragwajem nie wygramy, to może być nieciekawie wcale w tej grupie. No ale ja mam nadzieję, że dziewczyny się zepną i wygrają to spotkanie i będziemy mieli jakąś sensację, słuchajcie, bo Nie wiem, ale nie wiem, czy zauważyliście, jeśli chodzi o sport, to my żyjemy po prostu tym, co akurat tam, w czym nam akurat idzie, słuchajcie. To jest coś takiego w stylu, o kurczę, ktoś wygrał, no to trzeba ich teraz pooglądać, bo może być za chwilę ciekawie, tak? No ale widzicie to, odpadamy jednak. Troszeczkę za krótko. 32 jestem, no to fajnie. No dobra, skaczemy dalej. No i piłkarki ręczne. No, powiem wam, że może być ciekawie. Aha, wracając jeszcze wcześniej, bo mówiliśmy, pamiętacie? Nie wiem, bo ja właściwie każdym sportem się interesuję. Tylko że teraz akurat o tym sporcie, o którym chcę teraz powiedzieć, nie było czasu pogadać, bo właśnie sezon się już skończył tego sportu, a mianowicie, słuchajcie, tenis. Tenis. Piękny sport, prawda? Piękny sport, piękna walka. No i nie wiem, czy pamiętacie może takiego gościa na pewno, jak Jerzy Janowicz. No oczywiście, że pamiętacie, no co to za głupie pytanie. Jerzy Janowicz, no wyskoczył nam nagle Jerzy Janowicz i zaczęliśmy go oglądać, prawda? No a teraz tak już troszeczkę mniej, po Wimbledonie zaczęliśmy tenis oglądać, bo nie było sukcesów. Nie zauważyliście takiej tendencji, że jak my mamy gdzieś sukcesy, to oglądamy to później, a jeśli nie mamy sukcesów, odchodzimy od tego, przenosimy się na coś innego. No, okej, no rozumiem, ale no, jeżeli my tak będziemy taką nadzieją żyć, to my nigdy nie osiągniemy czegoś wielkiego, nawet na igrzyskach, słuchajcie, olimpijskich, żadnych, słuchajcie, żadnych, no. To trzeba zmienić moim zdaniem. No ale dobra, pierwsza trójka, Bardal, Damian, Schlittenbauer, dwa konkursy do końca dzisiejszego odcinka, cały czas na 35 miejscu. Jesteśmy dobra, więc lecimy dalej. No i wiecie, jak to z tym bywa. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Odkrywcze, co nie? <laughs> No dobra, ale mniejsza z tym. Po prostu chciałbym, żebyście obserwowali te mecze. Może nie wszystkie, ale mecze Polek, żebyście ogarnęli. Bo to może być sensacja, która może nam zabłysnąć nagle. Więc, no dobra, ale my teraz skaczemy. Pierwszy mecz piłkarek ręcznych jest w sobotę o 18 z Paragwajem, także... No dobra, ale teraz lecimy. Mamusia skocznia we Francji i obawiam się, że my się do tego konkursu nie dostaniemy.
No, będzie ciężko. No ale dobra, wracając jeszcze do tych piłkarek ręcznych, słuchajcie, oglądajcie, bo może być ciekawie, możemy mieć dumę, no, z naszych dziewczyn. Mam nadzieję, że coś osiągną. Coś więcej niż to bywało ostatnimi laty. No zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, dla zachęty powiem wam, że wyeliminowały w eliminacjach Polki same Szwedki, słuchajcie. No Szwecja w piłkę ręczną koksi, tak? No a tu kurde wychodzą nasze dziewczyny i wygrywają z nimi. No totalna sensacja, nie? No jak widzicie, nie dostajemy się do konkursu. No ale dobra. No totalna sensacja, nie? Wygrywamy ze Szwecją i słuchajcie, taka historia śmieszna. Kiedy piłkarze ręczni zdobyli wicemistrzostwo świata w Niemczech kilka lat temu, już kilka sporych lat temu zresztą, właśnie w eliminacjach wyeliminowali Szwecję. Słuchajcie, nie wiem, czy to jest jakiś przypadek, czy coś, ale uwagać. Jak ja to mówię, uwagać. <laughs> Dobra, no więc nie dostajemy się do konkursu, więc przewijamy to wszystko. No i powiem wam, co jeszcze mogę wam powiedzieć. No, mam nadzieję, że dojdzie do takiej rzeczy jak z piłkarzami ręcznymi, że osiągną wielki sukces. I to jest, słuchajcie, jakby jakieś déjà vu, słuchajcie. Wyeliminowaliśmy wtedy Szwecję, teraz wyeliminowaliśmy Szwecję i słuchajcie, no mam nadzieję, no, że będziemy tuż przed świętami, bo tu tuż przed świętami będą się kończyły te mistrzostwa, że no cóż, przygotowania przygotowaniami do świąt, wiadomo, święta to jest bardzo ważny czas, ale słuchajcie, mam nadzieję, że będzie coś takiego, że na 2 godziny będziemy odchodzić od przygotowań, od świąt i będziemy oglądać nasze piłkarki ręczne, bo może być naprawdę ciekawie, ja to zapowiadam. No i cóż, oglądajcie na TVP Sport bodajże będą te mecze. I słuchajcie, jeśli ktoś może oglądać, będzie miał chwilkę czasu, to naprawdę zobaczcie, bo może być naprawdę bardzo, bardzo interesująco. Żeby nie powiedzieć, że może być świetnie.
No a więc dobra. No. I słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, ale to może, albo nie. Wiecie co? Jedną rzecz omówimy w czwartek, bo w czwartek widzę, że coś nie będę miał o czym opowiadać. No może o Borussii troszeczkę, ale powiem wam, że interesuję się właściwie każdym sportem i sporty walki też są moją mocną dosyć stroną i powiem wam, że niedługo KSW 25 chyba, tak jest, KSW 25 i będziemy oglądać, słuchajcie, nie w systemie pay-per-view, co mnie bardzo zadowala, będzie w telewizji na Polsacie, więc naprawdę polecam oglądać, bo tam naprawdę jak Mamed Chalidow wejdzie do ringu, to będzie się działo, powiem, będzie się działo. No więc koniec konkursu, wygrywa Gregor Schlierenzauer, drugi Jernej Damian, trzeci Anders Fannemel. No dobra, a więc za chwilę przyjdziemy do ostatniego konkursu, cały czas na 35. miejscu jesteśmy i dobra, lecimy dalej. Ostatni konkurs we Francji. No i powiem wam, że będzie się bardzo dużo działo w najbliższym czasie w sporcie. Mimo że powoli tak piłka nożna będzie się kończyła, chociaż jeszcze za granicą nie, no ale będzie się powoli kończyła i po prostu no kibice powiedzą niby, że nic nie ma do oglądania, ale słuchajcie, mamy skoczków, mamy Justynę Kowalczyk, będziemy mieli piłkarki ręczne w styczniu, piłkarzy ręcznych, bo też będą mistrzostwa Europy piłkarzy ręcznych, no i będzie co oglądać, będzie. No dobra, skaczemy teraz, bo mamy dosyć świetny wiatr, ale czy go wykorzystamy? Lecimy, lecimy, dosyć dobry skok może być. Zajmujemy miejsce 9, jeszcze nie zapewniamy sobie udziału w konkursie, ale jeszcze tylko i dwóch musi skopać, żebym się do konkursu dostał. Jeszcze tylko jeden. Mam nadzieję, że ten jeden nastąpi. Na razie nie ma tego. No. Słuchajcie, ja tu będę drżył teraz, patrzył, czy się dostanę do konkursu, czy nie. Nie podoba mi się to, powoli jest. Jesteśmy w konkursie. Uff, udało się nam dostać do konkursu. Także fajnie, fajnie. Jeszcze oddam skok.
No, więc słuchajcie, będzie co oglądać, jeśli chodzi o sport, bo naprawdę bardzo dużo rzeczy będą się działy i mam nadzieję, słuchajcie, mam nadzieję, że będą sukcesy tej zimy, słuchajcie. To będzie czas, kiedy sobie my mam nadzieję, że odbijemy to, że nie pojechaliśmy na Mistrzostwa Świata, nie pojedziemy na Mistrzostwa Świata do Brazylii. No dobra, więc wyniki kwalifikacji, lecimy dalej. No więc cóż, odcinek się pewnie bardzo wydłużył, no cóż, postaram się, żeby druga seria, żeby jeszcze ten mój skok był w drugiej serii. No i dobra. Skoczmy w końcu porządnie i zdobądźmy jakąś większą ilość punktów. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy i co? I słabo, powiem wam. Chyba jest słabo. Coś się, że nie dostaniemy się do tego konkursu. A zauważcie, dzisiaj żadnego cięcia nie zrobiliśmy, bo zagadałem się jak nie wiem co. No i cóż. No właściwie wszystkie tematy już poruszyliśmy, te, które chciałbym poruszyć. Chciałbym, mówię wam, chciałbym was tak prosić, żebyście zorientowali się troszeczkę z tą żeńską piłką ręczną, że czy będą sukcesy, czy nie. A nie, kurczę, ja od półfinału, dajmy na to, kiedy już właściwie będziemy w strefie medalowej. I więc, słuchajcie, oglądajcie, naprawdę, jeżeli możecie, oglądajcie, wspierajcie, bo naprawdę nasz kraj takich sukcesów potrzebuje, naprawdę. No, także to tylko tyle o tym chciałem powiedzieć. Dobra, zajmujemy 36. miejsce, więc odpadamy z konkursu. No dobra, lecimy z ostatnią serią już dzisiejszych zawodów. No, więc to właściwie tyle z tymi tematami. No co mogę wam powiedzieć? W grupie mamy oprócz Paragwaju, jeszcze z tego co pamiętam, to Hiszpanię, Norwegię, Algierię chyba i Tunezję. Chyba tak. I cztery drużyny aż wychodzą z tej grupy, więc no jest szansa na coś więcej.
No zobaczymy. Zobaczymy, ja będę oglądał, będę się denerwował, jak to prawdziwy kibic, no i życzę naszym dziewczynom powodzenia po prostu. Wygrajcie to dla nas. Wygrajcie mecze. Nie mówię o medalu złotym, ale no powalczcie o coś. O coś ciekawego. A mianowicie o medal na przykład. No dobra, no więc to tyle. Kamil Stoch pierwszy, drugi Adam Małysz, trzeci Anders Bardal. Dobra, kontynuujemy i za chwilę zakończymy odcinek. Jak widzicie, Gregor Schlierenzauer na prowadzeniu, na drugim miejscu Adam Małysz, na trzecim miejscu Anders Bardal, czwarty Ammann, piąty Stoch, szósty Morgenstern, siódmy Fannemel, ósmy Ito, dziewiąty Kofler, dziesiąty Jakobsen. My zajmujemy 35. lokatę i powiem wam, że do 30 będzie się dostać niezwykle trudno już. No dobrze, a więc jesteśmy po 20 z 30 konkursach. Słuchajcie, nie mogę w to uwierzyć, ale we wtorek kończymy tą serię. Za tydzień zakończymy tą serię, bo widzicie, że już właściwie kończymy powoli sezon nasz tutaj w skokach narciarskich, ale spokojnie. Zaplanowałem, że rozegramy sobie jeszcze puchar drużynowy. Zresztą mogę wam pokazać, zapisana gra jest, więc dobra, tak ja wychodzę. Widzicie, tu jest puchar drużynowy, tu mamy drużyny. Tutaj zmienimy po prostu troszeczkę poprawię te ustawienia. Może jakieś drużyny dodam. Tu wymyśliłem drużynę reszty świata. Słuchajcie, tak se wymyśliłem, ale